Cześć, siemanko, w kolejnym odcineczku. Pierwszy odcinek tegoroczny. I zajmiemy się czym? Przewożeniem e, simentali e, do wiatki małej drewnianej. Wszystko już jest odchowane, e, mleko zakończone. Koszty zakupu z odpojeniem ze wszystkim z granulo dwa tysiące sześćset na sztukę. No i dzisiaj będziemy ich przeważać tak samo, także zobaczymy, jak to się będzie klarować.
Otwórz to, bo potem tam.
Okay. Także najpierw ich przewieziemy. Dobra. Także najpierw przewieziemy, a potem przeważymy, tak będzie łatwiej. Słomki delikatnie, żeby się tak nie bały.
To potem w razie.
Tam zamknięte masz. Chyba ci otworzę, idę. Także mamy do przewiezienia cztery sztuki. Tutaj prezesuniowi trzeba otworzyć. No. No i co? Kamerka na głowę i lecimy.
Weź trochę już troszeczkę do góry.
Już ruszamy. Także trochę podrosły.
Nie, unoś do góry, tam nie się trzyma ten sznurek. Na tym sznurku to musi być. Popuść na dół trochę. Załóż tam na ten sznurek.
Dobra, spokojnie. Pyk.
No ten dlaczego tak się zasłonił?
No.
To czemu tak się rozkrwawiło?
Dobra, ja też tam wejdę może. Albo tu będę ubezpieczał. O, jest pierwszy, drugi. I ten najmniejszy.
Ten tak ma rozkwaszony, czemu?
Trzeba mu ten psiknąć będzie. <clears throat> Nie wiem czemu. Już jednemu krew trochę z roga leci. Już tyle czasu minęło.
Poszedł jeden z drugim. Pyk, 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 pyk. Chyba jeszcze pamiętają transporty, jak tak chodzą. Co, ja mam lecieć? Nie, dobra, to poleciałeś już. <clears throat> No, maleństwo. Także są już na pełnym T M R-ze. Dzisiaj robię im śrutę. Wiek dwa i pół, trzy miesiące. Sam jestem ciekaw, ile, ile po prostu ważą. Tak dla własnej ciekawości też. No i w sumie waszej tak samo. Także różki powoli już sierść zarasta. Także trzeba będzie tego najmniejszego złapać i ten rożek mu psiuknąć, bo widocznie dzisiaj gdzieś przywadził czy coś. Że wracają do swoich kolegów. Profilaktyka zrobiona. Koszty nie były małe, ale... No i problemów zresztą było też dużo. No dawaj, jeszcze dawaj. Jeszcze trochę. No i dobra, spędzamy towarzystwo. Zobaczymy, jaka pierwsza reakcja będzie. Co by tu się...
No to koniecznie za wylizuje mu.
Ta, masz te te psikadło, nie? O. O proszę. Tak właśnie powinno być. Pyk. Ten się przystresował. No, obracać tak samo, to pójdziecie. No. Już. Opsa. No i odjazd. A, zamarzło. Teraz co najgorsze mrozy nadają po dwanaście piętnaście stopni.
Nie no, teraz jest różnica w porównaniu do tego, co były przewożone. Dobra. Także lecimy się pospinać. Tutaj musieliśmy no porozbierać wszystko, także już jest porozbierane. No i tutaj teraz będą mrozy, więc muszę e, dawać wodę rano i wieczorem do oporu, bo nie będą miały stałego dostępu. Te tutaj już cztery miały, no ale już tutaj miały mało miejsca, ciężko. No zresztą mleko skończone, więc też już nie wietrzymy. Zabieramy to wszystko. Na razie tutaj powynosimy. Waga też wszystko na swoje miejsce musi wrócić. A teraz kupiłem im taki, mówię, koncentrat, bo to zjedzą, zrobię z tego sto kilo, to zanim one to zjedzą. Eee, taki cielak, profit. Także z tego zrobimy sto kilo. Będzie szedł jęczmień, owies, kukurydza i pszenżyto. Tak w sumie chyba jeden do jednego porobię. Na razie taka delikatniejsza pasza. No i potem już przejdą tutaj na tą dużą dla, dla dużych po prostu, bez zbędnych tutaj zabaw. Się potem to pozabiera. A teraz spróbujemy przeważać troszeczkę. Tutaj nasze monstrum do obornika. Dwie tony na spokojnie pcha naraz. Także tutaj od razu zrobić porządeczek. No i co, widzimy się już na tarowaniu wagi.
Chyba wtedy dodawali? Nie, zdejmowało się.
Dodawaliśmy jeszcze cztery kilo.
Nie wiem, jak ja tu z nim wejdę, a widzisz?
No będziesz musiał tam operować.
Poczekaj, co ty teraz robisz z tym?
Tu już nic, co to samo trzeba będzie znowu. Ile? No, cztery kilo, pięć.
Nie wiem, jak to będzie widać, ale...
Pięć, pięć kilo trzeba odjąć. Od tego, co waży.
Tak, od każdej wagi tyle co waży, no pięć kilo. Kurde, tu mało miejsca, bo to śruta.
Dobra.
Ile im dajesz?
sto dwadzieścia. A to będzie, powiem ci, dwieście kilo ważyło. Trzeba tego dobrze zasadzić.
Eee. Dobra, jedziemy.
Te dwa worki to by, to by wziął tu. Tak się będzie brało. I trochę tę wagę do ciebie.
Kurde, jak tu myszy dopierdzielają, no.
Tam z góry są worek do wyrzucenia już.
Kolejny rwór.
No troszeczkę.
O, dobra.
Już jakoś może tu zajdę.
Może, może troszeczkę stresu, ale to tam...
Chyba sobie tu. Weź te
No dobra. Tylko standardowo sznurki nie z tej strony zawiązane.
Dobrze, dobrze teraz będzie.
No w sumie do cielaków to nie trzeba zawiązywać.
Ale nie będę tego dygał. Cielak tu wchodzi, nasuwa się.
No ile go tutaj się da...
Jak się nie da. Z przodu to zaraz nie da. Bo to, to, to teraz nie, nie tak, bo on będzie wysoki w grzbiecie tylko. Dobra. Którego tam sobie napędzasz, tego tu podkręcić bliżej. Teraz to żywce są.
Żywsze, żywsze.
Ten to jest z tamtego końca.
Czekaj, którego tutaj? Największego najpierw, czy najmniejszego? No ten się, ten się wydaje być najmniejszy.
Bliżej. Ten najmniejszy był, a tu był najmniejszy.
Pamiętasz chyba go mamy. Zabierz tę słomę. Jest ten. To jest z tamtego końca, to nie jest najmniejszy.
Nie tak, no nie tak. No, halo.
Dobra, trzymaj tu. Trzymaj mnie, to ja dam do tylca trochę. Żeby to nie spadło. Ten to chyba jest po środku. O.
Ta, ten, tego przeważymy, on jest najmniejszy, bo z tego, stąd był. To tam maleństwo. Ale no, tego wagę znamy. On był wtedy ważony, miał osiemdziesiąt pięć kilo, bo to jest ten przewożony stąd z tym rogiem czerwonym. Także zobaczymy, ile on podrósł. Dobra, jeszcze. Dobra. Troszeczkę na dół. Dobra. No ale tego wagę znamy, wtedy ważył osiemdziesiąt pięć kilo.
A skąd go wiesz, że ważył ty?
No a tu przeważaliśmy wszystkie, to jest ten, co mu krew leci, co go zabraliśmy stąd. I on był z nich tutaj najmniej.
No stąd to ten to jest stąd.
Tutaj najmniejszy z tych był.
Do mnie trochę.
Czterech.
No stoi, patrz na nogi.
No dobrze jest.
No nie ma sto dwadzieścia, gdzie ta? Ja tu miałem sto dwadzieścia, najmniej, to góry to nie rusz. Dawaj teraz.
Nie no, jakby jak czterdzieści kilo przyrósł, to gdzie?
Też nie ma. Setki nie miał. Nie no daj. Czekaj, jak dasz pięć, a teraz równe setkę dałeś? O, i teraz odjąć pięć.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem kilo ma.
A? To takie, żebyś kupił, to, to sto dwadzieścia jakby kupił, to kolosy by były.
dziewięćdziesiąt osiem kilo, czyli przyrósł trzynaście. Tutaj jak do obory.
Dobra, a teraz, teraz tak samo zajeżdżam, go tyłem wypchnij.
To nie wiem, czy dużo, czy mało. Ta. Że myślałem, że sto pięć będzie miał, no ale trudno. Mówię tak jak jest. Bez cięcia, bez niczego. dziewięćdziesiąt osiem kilo. <clears throat> Może od razu jak tutaj jest, to by go psiknął.
Oj.
Dobra.
My go psiknął może od razu.
Otwórz drzwi, do przodu mogę trochę dać. A co przychylę, otwórz te, te bramki, wysuń. Do tyłu. Taki mułowaty.
No. Nie mi się wydaje, że nie ma mniejszego od niego.
No tutaj w pierwszym końcu nie były mniejsze?
Nie.
Dobra, dawaj teraz największego.
Za to go potem psikniemy, bo teraz można było już.
Nie, jego to zawsze psi. Dawaj teraz największego. Który to będzie? No to ten mały nie jest.
O, ten chyba.
No nie wiem, czy nie ten, ten biały nie większy.
No niech staną przy sobie. Ten większy.
Dobra, dawaj tego. Dobra, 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 tamtego to puknij w tył. No to ten większy.
No ten też.
Dobra.
No jest trochę mniejszy, ale...
Ale to ten jest dużo wyższy.
No ten to widzisz, cała klatka.
To, to już większego nie ma. To coś koło tego. Zamykaj to. Nasuwaj.
Czekać. Także widzicie wiek. Różnicy po dwa tygodnie. No tam chyba między najmłodszym trzy. A waga będzie, myślę, że przepaść. A nie wiem, jak wy kupujecie, ale u nas ostatnimi czasy nie idzie kupić jednakowej wielkościowej partii, tylko zawsze coś się zdarzy mniejszego. Także to najgorsze, no. No ale co poradzić, no. Tak już jest. Myślę, że większość też tak ludzi ma. <clears throat> Dobra. Trochę do tyłu. No i na dół. Dobra.
To ten to... A tamten miał setkę prawie, to to ten sto dwadzieścia i ma. Dawaj do mnie trochę. Dobra.
A może i ma.
sto czterdzieści czy sto trzydzieści pięć ma.
No, jaka to duża różnica jest?
sto trzydzieści pięć, no.
A tamte to trzydzieści pięć kilo prawie. Więcej nawet, bo tamten nie miał setki.
Tamte, no liczyć za setka, no to masz no trzydzieści, kurde, siedem kilo różnicy.
No. I to powiem ci, na takim małym to na dużym będziesz miał sto kilo.
Może być.
Mały.
No takich dużych jest chyba ze cztery czy z pięć. Takich pewno ze sto dziesięć to jest też...
Ale to one odróżniały.
Odróżniają się, no.
I to wszystko, kolego, wyskakuj.
No to może jak średniaka jeszcze, co? Jakiegoś.
To da to przecież. Co to da teraz? A to ten nie jest najmniejszy. Dla mnie to ten jest najmniejszy.
Ten?
No.
No to sprawdzamy.
Albo taki sam. Albo taki sam jest. Bo tam ten dziewięćdziesiąt osiem kilo, prawie set.
Tak.
Dobra.
No tamten był najmniejszy z tych czterech, a ten jest najmniejszy tutaj z tych sześciu. Także ostatnie ważenie. Więcej nie ma co, bo już cała reszta jest pomiędzy. I to będą przeróżne wagi, naprawdę. Ten też ze sto pięć kilo, tamten ze sto dziesięć, bo jest większy. No ale teraz myślę, że dopiero zaczną dobrze rosnąć, bo na paszowoziku już są, problemów nie ma. Śrutkę teraz już dostaną też odpowiednią, z białkiem, ze wszystkim, więc... Dobra.
Dobra, no gdzie tyle aż?
No krzyczy się kurwa. Jest ten, numery kolczyków ich zapisz, tam zostały koło siebie, to miał porównanie. Ten co, co leci mu trochę, to
No tamtemu sześć osiem osiem, a ten jest też sześć osiem osiem, ale te inne numery ma z przodu.
do mnie. Dobra, cały koło siebie stoi. Dawaj mu stówkę. Gdzie?
Kościół.
Nie daj mu tym numeru.
No ten delikatnie ubrakuje, to może mieć dziewięćdziesiąt cztery kilo.
No, to,
Tak, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt osiem.
to są podobne.
To już takie podobne, no. Ale tak jak mówisz, ten najmniejszy z tych sześciu stamtąd, a tego co pierwszego braliśmy, to najmniejszy z tych czterech.
No to te numery to będziesz pamiętał. Końcówki takie same są to i dwa tylko takie są?
Trzy takie mniejsze.
Ale nie, numery co mają takie same końcówki.
Jest ich więcej, jeden ma cztery osiem dziewięć końcówkę też i, i tam też miał cztery osiem dziewięć. Polskie numery widocznie trochę inaczej, a tutaj te austriackie to... No. Ten ładnie się zapowiada, już takie ma tutaj grzdula na dole.
Dobra, to
I tyle w temacie.
wyskakuj.
Ale że one były w klatce, to teraz wszystko znają.
Cielak to nie świnią to ci. Daję dubla między nogami i dobra, klatkę stawiamy i...
I tyle w temacie. Także widzicie, tak to się przedstawia, nic nie ukrywam. Co tam będę ukrywał? No przepłaciło się i tyle, tak? Więcej się człowiek nie da tak zrobić. Najgorsze to, że się człowiek uczy właśnie na własnych błędach, no ale mówi się trudno. Zobaczymy, jaki będzie efekt finalny. Jakby łapały pod osiemset kilo, to by nie było, nie było źle. A jak będzie średnia siedemset, to znaczy, że przepłacone i coś tam utopione. Nie zawsze wszystko wychodzi tak, jakbyśmy chcieli, no ale chciało mieć, chciało się mieć Simentala, to się ma. Także tyle by było na dzisiaj w odcineczku. Trochę jestem zawiedziony, myślałem, że więcej delikatnie ważą. No ale te największe dobrze obstawiałem około stu czterdziestu, tam sto trzydzieści pięć to niewielka różnica. Także dziękuję ślicznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcineczkach. Na razie, cześć!
A i co jeszcze bym chciał dodać, takie przemyślenie mi doszło. Zobaczcie, były wcześniej przeważane, największy sto pięć kilo, teraz sto trzydzieści pięć, także trzydzieści kilo przyrostu, a ten co miał osiemdziesiąt pięć kilo tylko trzynaście, także już na samym starcie jaka różnica w sztukach na przyrostach nawet. trzydzieści kilo, a trzynaście, no to możecie sobie sami to podsumować. Dobra, bierzemy się jeszcze, trzeba teraz złapać tego jednego, psiknąć mu, bo coś mu leci z tego roga, nie wiem czemu. Czy tam gdzieś przyhaczył, czy po prostu coś tam się dzieje z tym rogiem. Trzeba to zdezynfekować, obsikać i niech tutaj rosną. Tutaj dwa bacioki, będę wlewał wodę rano na wieczór do oporu, ciepłą. Teraz mrozy po piętnaście stopni nadają, więc trzeba tutaj zadbać o to towarzystwo. Słomkę wszystko mają, tutaj będzie zaraz sianko w paśniku do, do woli. Tam będziemy sypać T M R-a, tam też, wszędzie tutaj toki są, także gdzie będą chciały, tam będą jadły.